Siema, witajcie wszyscy w tym nietypowo porannym vlogu, bo akurat mam jeszcze e, chwilę przed pracą i stwierdziłam, że skoro, że tak powiem, troszkę więcej czasu dzisiaj, to nagram dla was vloga. E, na temat, o który poprosiła mnie jedna osoba, pisała do mnie, ale to już było parę miesięcy temu, więc, e, że tak powiem, jak to zwykle u mnie bywa, nieco obsuwy. Ale e, chciałabym dzisiaj poruszyć <laughs> temat, który najwyraźniej jest dosyć popularny, bo widzę, że tak powiem, pewne wzmianki na, na grupach e, czy w innych miejscach. Mm, I będziemy sobie <laughs> dzisiaj rozmawiać o podrywaniu dziewczyn w lolu. <laughs> He! Dobra. Pierwsza rzecz. <laughs> To jest właściwie powód, dla którego ja nagrywam tego vloga w ogóle. E, nie wysyłajcie zdjęć e, swoich małych przyjaciół. Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, że to muszę mówić. Nie wysyłajcie zdjęć penisów. No, błagam was. To jest, to jest chyba najgorsze, co możecie <laughs> zrobić. Bo wiecie, no, tak, że tak powiem, patrząc na to, to z takiej, wiecie, perspektywy, um, już, jeżeli by wziąć ten problem na poważnie, no nie? E, kobieta, normalna dziewczyna, w sensie może nie tyle co normalna, ale standardowo dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewczyn, e, do których wyślecie właśnie takie zdjęcia, to albo skończy się to tak, że traficie e, na grupę jakąś e, właśnie z odpowiednim dopiskiem, e, albo was zablokuje automatycznie, albo was wyśmieje, wiecie jak to jest. I to nieważne, czy wyślecie swoje zdjęcia rzeczywiście, bo parę, widziałam, że parę osób rzeczywiście wysłało swoje zdjęcia. Nie wiem, skąd to się bierze. E, czy wyślecie też zdjęcia z internetu jakieś takie znalezione, no nie, to, to już nie ma tutaj różnicy. <laughs> Nie wysyłajcie zdjęć swoich małych przyjaciół, bo dobra, może się zdarzyć, że jakaś dziewczyna rzeczywiście jedna na milion naprawdę, że stwierdzi, hmm, masz <laughs> ładnego przyjaciela, nie? E, I powie, dobra, stary, nie? Bo będę twoją dziewczyną, czy coś takiego. Ale to jest naprawdę jeden przypadek na milion, że druga osoba w ten sposób zareaguje, bo normalna reakcja jest taka mniej więcej w ten sposób, nie? Przynajmniej ja, ja bym tak zareagowała. Em, no i cóż, druga rzecz. Teraz co, co zrobić, no nie? Jeżeli naprawdę, powiedzmy, mm, chcecie kogoś poznać, tak? Chcecie poznać jakąś dziewczynę, no niekoniecznie po to, żeby, wiecie, w jakichś takich e, celach od razu e, nie wiadomo jak poważnych. I tak trzeba do tego podchodzić, tak? Nawet jeżeli szukacie rzeczywiście dziewczyny, e, podchodźcie do tego, jakby to było coś zupełnie normalnego, nie? Czyli rozmawiajcie jak kumple.
Po prostu spędzajcie czas, no nie? Czyli podchodzicie do tego w taki sposób, że jakby ta laska była jakimś waszym, e, dobrym kumplem. Czyli zapytajcie, co tam, e, w taki sposób, że tak powiem, e, normalny, tak? Zaproście do wspólnej gry, e, pogadajcie na T S-ie, albo się rozkręci, albo się nie rozkręci, no tak jak w prawdziwym życiu, nie? E, czasem ktoś wam podpasuje, czasem nie, ale właśnie nie, nie powinno się tak podchodzić, bo, że tak powiem, zazwyczaj kobiety, które są atakowane przez nieznane, im, przez nieznanych im ludzi, e, w sposób taki, hej, fajne masz cycki, albo coś takiego, albo pokaż cycki, albo zostaniesz moją dziewczyną, to jest automatyczna blokada. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego. To jest zupełnie niepotrzebne, to jest automatycznie właśnie źle odbierane, tylko najlepiej, e, po prostu podejść do tego na takim normalnym poziomie, tak jak się budują na przykład relacje, e, normalnie, czy w szkole, czy na studiach, czy w pracy. Nie, nie podchodzisz od razu do kogoś i nie mówisz mu, e, <laughs> cześć laska, fajna z ciebie dupa z twarzy, ruchasz się, czy trzeba z tobą chodzić. E, tylko relacje są budowane bardzo, bardzo lekko. Tutaj jest pewne utru-, tutaj macie nawet jeszcze łatwiej, no bo w końcu to jest czat. E, jeżeli ktoś jest na przykład nieśmiały, no to nie ma też tej takiej presji mm, na was, że ta druga osoba na was spojrzy jakoś dziwnie, e, że, e, że, że w jakiś sposób da wam znać swoją mową ciała, e, że mm, powiedzmy nie chce z wami, y, trzymać kontaktu i tamta osoba też nie ma możliwości, żeby tak reagować, no nie, bo to jest w końcu tylko czat. Więc nawet jeżeli właśnie to jest świetna metoda na poznawanie ludzi dla kogoś, kto jest właśnie taki nieco nieśmiały, mm, e, i nie bardzo, nie bardzo, że tak powiem, e, e, ma, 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 ma tą pewność w sobie do tego, żeby na przykład do kogoś podejść i go poznać tak po prostu. Bo niektórzy ludzie tak mają, niektórzy nie. Ja na przykład jestem nieśmiała. <laughs> I, i raczej staram się, że tak powiem, ludzi od siebie odpychać. Jak kogoś nie znam, to jest raczej takie, czego ty ode mnie chcesz, nie? Nie, w ten, ja w ten sposób reaguję, no nie wiem jak inni. E, I jeszcze trzecia rzecz, e, o której chciałam porozmawiać, to jest, y, właśnie to, e, że tutaj na czacie działają zupełnie inne, y, reguły, tak? No bo rzeczywiście mowa ciała, y, którą my wyrażamy, że tak powiem, na co dzień, to jest praktycznie osiemdziesiąt procent naszego przekazu, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent naszego rzeczywistego przekazu. Tutaj tego nie ma. E, więc nawet jeżeli, mm, będziecie, nie wiem, <clears throat> zachowali się w taki sposób jak normalnie, e, no to co wam to da? Nic wam to nie da. I, e, jeżeli chodzi o to, y, to tutaj jakieś takie dobre teksty na to, żeby zacząć rozmowę, e, to najlepiej nie jest pisać, y, tak jak powiedziałam gdzieś tam na początku, powiedziałam źle, już się poprawiam, nie piszcie co tam.
Albo jak leci. Albo siema, siema co tam. Bo to są drętwe teksty. Ta, takich rzeczy się nie pisze, bo jeżeli, e, no zazwyczaj, no, no co, co ty odpiszesz takiej osobie? No, ktoś cię zapyta, co tam? Ktoś w ogóle kogo nie znasz, kogo dla, ktoś jest dla ciebie zupełnie anonimowy, no nie? E, pierwszy, tak zwany pierwszy kontakt zupełnie i ty do niego piszesz co tam, no to ty odpiszesz, że nic i koń-, rozmowa skończona praktycznie, albo w ogóle nie odpisujesz, bo, bo po co, bo no, co kogoś to obchodzi, co u ciebie, skoro i tak nie ma żadnego wglądu wcześniej w twoje życie, no nie? E, dobrze jest, takim małym trikiem myślę, że dobrze jest rozpocząć rozmowę na przykład od takiego, e, na przykład od żartu, żeby tą drugą osobę zainteresować, tą dziewczynę, nie, docelowo. Em, od żartu. Czyli na przykład puścić jakiegoś takiego mega turbo suchara, e, z takim, mm, z koniecznością tego, żeby ta druga ci osoba odpisała na tego suchara, no nie? Na przykład, e, co to jest, to, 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 no nie? I ona się zapyta, no co? <laughs> A wy na to wtedy to, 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 to i hi, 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 nie? I jest śmiesznie. I jakoś ta rozmowa później się zaczyna toczyć, tak? Bo znacznie lepiej się rozmawia z kimś, kto e, zamiast takiego suchego co tam, e, zaczyna właśnie tą rozmowę od takiego żartu, sprawia, że ta rozmowa jest przyjemnością, bo poprawia ci się humor, e, czy później na przykład jak wejdziecie sobie na, e, na T S a, e, czy na Skype'a, czy tam pogadać, wiecie, to zawsze jest lepiej tak puścić jakiegoś joke'a, em, czy, czy właśnie zacząć tak luźno tą rozmowę, tak? Coś, coś, coś tak, takiego ciekawszego, nie, nie coś takiego standardowego, żeby tą drugą osobę rzeczywiście sobą zaciekawić. I na sam koniec, <laughs> bo to jest też ważne, mm, uważajcie na facetów podających się za laski, bo to też się zdarza. Tak, zdarza się tak. I to jest, y, że tak powiem, fenomen, e, znany mm, już od początku ogólnie, e, gier M M O i jeszcze, jeszcze wcześniej, kiedy już zaczynały się, że tak powiem, interakcje przez internet socjalny. E, w pewnym momencie faceci zauważyli, e, i to jest naprawdę potwierdzone badaniami, <laughs> wierzcie lub nie, e, że faceci zauważyli, że będąc kobietą, że tak powiem, traktowani są nieco inni, inaczej, lepiej, tak? I jest to tak, bo jeszcze po prostu mm, możemy tutaj przyjąć, że kobiet jest mniej, e, i że właśnie, mm, że tak powiem, jako taki pewien, pewnego rodzaju ewenement one są traktowane inaczej. I są faceci, wyobraźcie <laughs> sobie, e, którzy, e, nie tylko, bo nie będziemy tutaj mówić o grach M M O, tylko właśnie o lolu, będę się tego trzymać, e, <laughs> będą udawać laski, czyli będą omijać wszelkie kontakty przez T S a, e, przez Skype'a, nie podadzą wam swojego profilu na Facebooku never ever. E, Oczywiście nie, od razu to nie znaczy, że to jest, że ta osoba to jest facet, no nie? Ale to jest taki... Powinna wam się lampka zapalić, jeżeli jakaś właśnie dziewczyna, z którą piszecie i powiedzmy piszecie fajnie, fajnie wam się pisze, fajnie wam się rozmawia, a ona mimo tego tak odmawia i odmawia, tak was odpycha, odpycha, żebyście przypadkiem nie, nie znaleźli nic o niej e, poza jej kontem czy nickiem w lolu, nie? Bo takie osoby często okazuje się, że na przykład e, udają dziewczyny, żeby dostawać gifty, jakieś prezenty, jakieś er pe ki za darmo, no po prostu wykorzystują, e, wykorzystują, że tak powiem, swoją płeć, żeby osiągać wymierne e, korzyści z tego faktu, tak? Więc uważajcie na to. I tak reasumując, nie wysyłać zdjęć swoich penisów, błagam was, bo to jest naj-, najgorszy pomysł, nie wiem, <laughs> to się chyba zaczęło od jakiejś, e, amerykańskiej mo-, mody, nie wiem, ale nie, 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 zdjęć penisów nie wysyłamy. E, piszemy normalnie, żartobliwie, e, nie w taki sztywny sposób typu co tam siema laska. E, podchodzimy do tej osoby jak do normalnej osoby, w ten sposób budujemy relacje na zasadzie przyjacielskiej i uważamy na fejkowe dziewczyny. I myślę, że to wszystko na dzisiaj. Powodzenia <laughs> w szukaniu swojej, e, czy koleżanki, czy drugiej połówki. Pa, pa!